SWISS KRONO z okazji swojego trzydziestolecia zorganizował Dzień Otwarty. Mieszkańcy Żar i okolic mogli zobaczyć firmę od środka, jednego z największych na świecie producentów płyt i wyrobów drewnopochodnych. Wydarzenie przyciągnęło ponad pół tysiąca osób, które odpowiedziały na zaproszenie SWISS KRONO.
Sama jestem bardzo mile zaskoczona frekwencją, bo jeszcze nie wybiła godzina jedenasta, my już mieliśmy około czterdziestu pięćdziesięciu osób. E, także, e, bardzo nas cieszy, że Państwo chcecie zobaczyć nasz zak-, nasz zakład. Widzimy też dużo pracowników, e, którzy przychodzą tutaj ze własnymi rodzinami, pokazać swoim dzieciom, co robią. E, także jest to bardzo, bardzo, e, miłe i fajne, ale też, e, już teraz mogę podziękować wszystkim pracownikom, którzy wzięli udział w organizacji tego, bo były takie momenty, że naprawdę tutaj biegaliśmy, żeby to wszystko dopiąć na ostatni guzik. W całą tą akcję zaangażowanych jest blisko czterdzieści osób. Fajna ekipa, na którą zawsze można liczyć. Fajnie z takimi ludźmi się pracuje.
Zwiedzający mieli okazję zobaczyć, jak powstają produkty, porozmawiać z pracownikami oraz przyjrzeć się codziennemu funkcjonowaniu zakładu. Na początku odbyła się wycieczka po fabryce, prowadzona przez doświadczonych pracowników SWISS KRONO, którzy wcielili się w rolę przewodników.
Zakład SWISS KRONO produkuje trzy rodzaje płyty surowej. Płytę O S B, czyli płytę budowlaną. Ona jest naj, najbardziej wdzięczna do obróbki w budownictwie, ponieważ jest odporna na zginanie, na rozciąganie. Zapotrzebowanie na około trzy cztery tygodnie maksymalnie produkcji bez dostaw. Po, po tym czasie byśmy się zatrzymali, dlatego musimy też mieć regularne dostawy. Eee, zrębek, który Państwo widzicie, w głównej mierze pozyskiwany jest z sosny, świerków w małych ilościach, to jest około dziewięćdziesiąt procent wolumenu, dziesięć procent pozostałe drewno typu klon, brzoza, olcha. Nie stosujemy w naszej produkcji ani dębu, ani buku. Taką ciekawostkę też Państwu chciałem pokazać. Proszę zobaczyć, człowiek w konfrontacji z taką maszyną ma małe szanse, więc żeby poprawić bezpieczeństwo, wymyśleliśmy w zakładzie takie urządzenia, jak tutaj ja mam, które pracuje. Ono działa, ono działa, Państwo nie musicie mieć, bo dbamy my o Was, ale my za, na co dzień jako pracownicy musimy chodzić z tymi tagami. To jest nic innego jak telefon komórkowy, tylko że z dziesięciokrotnie mniejszą falą, e, częstotliwością i powoduje to, e, to, Urządzenie, wysyłanie fal do anten, które Państwo widzicie po dwóch rogach nad światłami. Te, te anteny zbierają informacje i dają informację operatorowi, że my się zbliżamy mu do maszyny, żeby on też wiedział. Ale on też ma y, zainstalowany koguta i sygnał dźwiękowy, żebyśmy my słyszeli, że uważaj, jadę. Czyli tu jest obu-, to nie jest system, który ma za mnie myśleć, za mnie dbać o bezpieczeństwo, ale ma mnie po-, wspomagać. Urządzenie, które ma za zadanie sprasować te w-, wióry, które widzieliście, a więc wióry, które są z placu, są e, myte, e, parowane, ścierane, obklejane żywicą. A jeszcze nie tak dawno tutaj na, na krześle siedział człowiek i kontrolował te panele. Jak myślicie Państwo, po jakim czasie on już tych paneli nie widział? Ja sądzę, że po pięciu minutach. No, a była zasada, że co godzinę się zmieniali. Dlatego teraz jest urządzenie, które każde odstępstwo od wzoru tego dekoru, tego wzoru drewna, które mamy, daje, że to jest niezgodne i wysyła do kontroli jakości, do ponownego e, sprawdzenia.
Ale siedział człowiek i co, on kontrolował, jak to wygląda, czy jak?
Tak, on siedział i patrzył, czy panel nie ma skazy. Jak miał, to łapał go.
Jedną z największych atrakcji była możliwość wejścia do magazynu wysokiego składowania, mającego trzydzieści metrów wysokości. Ta imponująca konstrukcja opiera się na ośmiuset pięćdziesięciu palach. Zwiedzający często nie kryli swojego zdziwienia, zarówno skalą automatyzacji produkcji, jak i ogromem całego zakładu.
Dotarliśmy, można powiedzieć, do końca tej industrialnej, przemysłowej wycieczki. E, żeby zwiedzić tak zakład, to trzeba kilka godzin naprawdę dobrych. My chcieliśmy chociaż w pigułce Państwu pokazać mniej więcej, co robimy, jak to wszystko funkcjonuje, czy te najważniejsze, najważniejsze rzeczy. E, bardzo mi było miło Państwa gościć. Jednocześnie zapraszamy teraz do showroomu. Tam możecie Państwo zobaczyć nasze produkty, jak wyglądają. Zapraszamy na dobrą kawę, herbatę, na hot doga. Także proszę mile spędzić jeszcze z nami trochę czasu. Ja z mojego miejsca i pana Marka tutaj, który nam na, naszym takim, można powiedzieć, małym bogiem był.
Czyli dotarliśmy szczęśliwie i bezpiecznie, także bardzo mi miło było. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia następnym razem. Do widzenia.
Wielkie wrażenie zrobił dział produkcji płyty. No, wiadomo, prasy, bardzo ładne, fajne urządzenia.
E, po raz pierwszy w zakładzie SWISS KRONO?
Nie, pracuję tutaj od trzynastu lat.
I troszeczkę inne spojrzenie na zakład?
E, tak, ponieważ po tych działach no, nie poruszam się często, pracuję na zupełnie innym dziale.
Najbardziej, najfajniejsze to było, gdy ro- robili też takie podłogi.
Co, będziesz też chciała pracować w SWISS KRONO?
Nie wiem.
No przede wszystkim maszyny na mnie zrobiły po prostu, że, że w ogóle coś takiego jest naprawdę, że, że właśnie tak zaprogramowane, że po prostu mogą zrobić takie rzeczy, nie? Że to najbardziej.
A na panu?
No ja dwadzieścia pięć lat tu pracuję, także <laughs> troszkę znam tę <laughs> technologię, także... No ale to wiadoma rzecz, jak człowiek tak sobie obejrzy na spokojnie, obejrzy, to jest całkiem innego, nie? Że naprawdę jest super to wszystko, nie? Wykonane, nie? Że to się idzie, ludzi nie widać, nie? Że po prostu jakby ten zakład sam funkcjonował, nie?
Same maszyny.
No.
Pierwszy raz na wycieczce po SWISS KRONO?
Tak, pierwszy raz.
Jakie wrażenia?
Ogromny, ogromny budynek, ogromna przestrzeń, no też głośno, jak dla mnie, w pewnych miejscach bardzo głośno.
Coś zaskoczyło?
Czy jak pierwszy raz to człowiek tak ogląda wszystko na zasadzie tak, no tak, a ciekawe, wiemy, że jest ten zakład, ale właśnie dowiedziałam się, że jest możliwość, ja to zobaczę od środka, jak to wygląda. No to magazyny, ta, ta przestrzeń, ten ogrom, ta ilość paneli, tego co my na co dzień płyt, tak, no to robi wrażenie.
Co ci się najbardziej podobało?
Auto.
A tobie co się najbardziej podobało?
Traktor.
Ogólnie jestem pracownikiem, tutaj na co dzień to wszystko widzę, no ale synowi chciałem pokazać, jak wygląda moja praca.
I co? Jak podobało się?
Tak?
Tak.
A co najbardziej się podobało?
Wszystko.
Wszystko.
Na placu przed magazynem zaprezentowano sprzęt transportowy wykorzystywany w SWISS KRONO, co szczególnie przypadło do gustu najmłodszym uczestnikom. Pod koniec wycieczki goście zostali zaproszeni do showroomu, sali spotkań z klientami i dostawcami firmy. Tam mogli podziwiać replikę samochodu Rolls-Royce, wyjątkowego pojazdu wykonanego głównie z drewnianych materiałów wyprodukowanych w żarskim zakładzie. Na zakończenie przygotowano drobne upominki i mały poczęstunek. Do zobaczenia!